Cześć, witam w moim pierwszym odcinku Zagrajmy w Transformice i to jest odcinek o takiej grze. I w tym odcinku będę wam przedstawiała moje konto. A więc moje konto to Truskawa, bo kocham truskawki, więc czemu nie truskawa? I więc będę wam przedstawiała moje konto. Ja przed konto Lila. Tak więc tak, to jestem ja, możecie zobaczyć mój wygląd na Transformice. A więc dobrze. Tak, przejdę tą mapę i wam od razu przedstawię, już nie będę przeciągała. Jak to jest... O! Nie, myślałam, że gra na wiolonczeli. Jaka ja głupia. Tak więc... Jeżeli klika się na liczby 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, to są takie liczby. Na 1 jest uśmiechnięta buźka, 2 jest smutna, 3 taka z języczkiem, 4 taka, piąta taka, szósta taka, siódma taka, ósma taka, dziewiąta taka. A jeszcze 0. 0 to jest taka spanikowany. Tak więc dobrze, moje konto. Najpierw zacznę od kupionych akcesoriów. Tak. I jak się wyda 20 truskawek, to można kolorować te rzeczy. Na przykład to będziecie mogli kolorować te rzeczy. Więc ja mam tych rzeczy bardzo dużo. Mam 3 futerka i 2 kolory. Tak, bo ja kupowałam truskawki. Może niektórzy wiedzą, co to jest za gra. Ale mniejszość o tym wie. I tak, za tyle są truskawki. I dobrze. Teraz przedstawię mój profil ten. Tak, jestem dziewczyną, mam takie zdjęcie z trollem. Tak. Moje plemię to Only Divine. To jest plemię mojego kolegi, tego co z nim gram. On mi daje największą rangę. Królowa, tak. Po znajomości mam 53 level, gram już od 2 miesięcy i mam precyzyjna myszka, tak, tytuł. Uratowane myszki 570, 500, Matko, 5703 i na trybie łatwym, na trybie trudnym 2002, na trybie Divine mam 518 i ser zebrany osobiście, czyli że tak sama gram to 270. Pierwsze miejsce mam prawie już 500, no niedużo mi brakuje. I zebrany ser mam już też prawie 500, też mi niedużo brakuje. I bootcampy mam na razie tyle, jeszcze dwa i tytuł. Precyzyjna myszka jest 20. Mam takie odznaki z Halloweenu i z futerek. No i dużo tytuł. Tak więc tak wygląda moje konto. Nie mamy nic. Nie mam nic, tak, tak i mogę robić totem. Czyli takie, że się pomaga myszy. Więc żegnam się z wami. Tak, muszę mu powiedzieć, żeby się pożegnał z wami, no bo przecież jak można się z YouTube nie żegnać? <laughs> Hello. Śmieszne. Dobrze. No i zagramy jeszcze tą jedną rundkę. I koniec będzie. Tak, koniec. To papa już. Nie, ja tą mapę muszę przejść. A jakie ja mam lagi? No spoko, że masz lagi, no. Przecież ty nie masz nigdy lagów, no to co gadasz? Będę pierwsza. Tak, miałabym na rankingu pierwsze miejsce z tego, ale akurat spadłam na tym i poszło. Więc pa pa!